ZeZWikiem dla WOŚP, tak nazywa się konkurs plastyczny, do udziału w którym po raz czwarty zaprasza Zakład Wodociągów i Kanalizacji. Dobra wiadomość dla tych, którzy chcieli, ale brak czasu uniemożliwił im wykonanie kartki świątecznej na konkurs plastyczny ZeZWikiem dla WOŚP. Organizator tego artystycznego wydarzenia wydłuża czas nadsyłania prac o miesiąc. Oznacza to, że data 18 grudnia jest już nieaktualna. Prace konkursowe przyjmowane są do 17 stycznia. Decyzja ta to efekt zmiany terminu 29. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy z 17 na 31 stycznia. Zatem jest teraz więcej czasu na zaprojektowanie kartki świątecznej z motywem Świąt Bożego Narodzenia, ale i dodatkowo z elementem związanym z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy.
Format ma być A5, to jest bardzo istotne. Technika jak najbardziej płaska, no bo ma być to kartka świąteczna, więc bez jakichś tam elementów wielkich, odstających. Do wyboru, do koloru tutaj będziemy na pewno cenić kreatywność i pomysłowość naszych konkursowiczów. Także kredki, farby, wszystkie możliwe akcesoria plastyczne w ruch i czekamy.
Pracę wraz z formularzem zgłoszeniowym należy wysłać na adres mailowy ktkacz@zwik.pabianice.pl, a w konkursie udział może wziąć każdy.
To jest konkurs kierowany do wszystkich, bez względu na wiek, także od tych najmłodszych pośredniaków do najstarszych. Kto tylko ma ochotę z nami się zabawić i tą kartkę zaprojektować, zapraszamy chętnie. Tylko ważną rzeczą jest to, aby do kartki dołączyć formularz zgłoszeniowy, który jest na naszej stronie internetowej do pobrania. Jeżeli jest to osoba niepełnoletnia, to prosimy, aby formularz został wypełniony przez opiekuna i rodzica.
Spośród wszystkich zgłoszonych prac jury wybierze 35 kartek.
Będziemy się kierować zarówno kreatywnością, pomysłowością, jak i wiekiem tego uczestnika, bo tutaj nie kryjemy, że liczymy właśnie na to, żeby od tych najmłodszych dzieciaczków do jak najstarszych ludzi zaangażować i wspólnie się bawić.
Wybrane najlepsze kartki 18 stycznia zostaną opublikowane na profilu ZWiK-u na portalu społecznościowym Facebook i poddane zostaną głosowaniu użytkowników portalu. Każdy, kto posiada na nim profil, będzie mógł oddać jeden głos na wybraną przez siebie kartkę. Głosowanie potrwa do 29 stycznia do godziny 12.
Ilość tak zwanych lajków będzie stanowiło o wygranej. Trzy pierwsze miejsca, czyli te trzy kartki, które zdobędą najwięcej tych lajków, będą nagrodzone nagrodami rzeczowymi, a kartka, która zdobędzie najwięcej głosów, będzie naszą kartką zwikową bożonarodzeniową na rok 2021.
Wyniki konkursu zostaną ogłoszone na portalu Facebook i stronie internetowej ZWiK-u, na której znajduje się też regulamin konkursu oraz wspomniany formularz zgłoszeniowy. Konkurs ZeZWikiem dla WOŚP organizowany jest po raz czwarty.
W drugi dzień świąt w ramach odpoczynku i relaksu Kino Tomi zachęca do obejrzenia w swojej wirtualnej sali kilku premier. Do wyboru jest choćby włoski thriller Neapol spowity tajemnicą. Podczas okultystycznej neapolitańskiej ceremonii w domu swojej ciotki lekarka patolożka Adriana zostaje uwiedziona przez przystojnego młodzieńca Andreę. Oboje spędzają upojną noc w mieszkaniu kobiety. Rankiem Andrea prosi Adrianę o ponowne spotkanie po południu, jednak nie pojawia się na nim w wyznaczonym miejscu i godzinie. Następnego dnia ku swojemu przerażeniu Adriana odkrywa, że zamordowany młody człowiek, którego sekcję zwłok ma przeprowadzić, to nie kto inny jak Andrea. Dodatkowo Adriana dowiaduje się od inspektorów policji, że Andrea posiadał jej nagie zdjęcia. Wkrótce potem patolożka postanawia na własną rękę zbadać okoliczności tajemniczej i brutalnej śmierci Andrei. Wtedy też w mieście pojawia się człowiek, który wygląda dokładnie tak, jak jej zmarły przyjaciel. Kolejna propozycja to komediodramat francusko-włoski Oni, wersja reżyserska. Reżyser Paolo Sorrentino znów serwuje wybuchową mieszankę prowokacji i uwodzenia. Oni są u władzy, oni są cyniczni, niemoralni i zachłanni, oni chcą uwielbienia. Oni to Silvio Berlusconi, jego świta i orbitujący wokół nich karierowicze gotowi zrobić wszystko dla pieniędzy i politycznej chwały. Oni chcą uwieść tłumy. W świecie, gdzie najcenniejszą walutą jest młodość i seks, oni nie mają sobie równych. W świątecznym repertuarze znajdziemy również komedię Zupełnie Nowy Testament, gdzie mieszka Pan Bóg w Brukseli z rodziną, którą tyranizuje. Największą przyjemność sprawia mu bezmyślne oglądanie telewizji, dokuczanie żonie i wymyślanie praw, które coraz bardziej komplikują ludziom życie. Do czasu. Jego córka Ea nie może go już znieść i postanawia się zbuntować. Wykrada ojcu z komputera hasła i wszystkie tajemnice, dzięki którym będzie mogła urządzić świat zupełnie od nowa. 26 grudnia będzie miała również miejsce przedpremiera online filmu dokumentalnego Punkt Zapalny w reżyserii Wojtka Jankowskiego. To historia tęczy wielokrotnie podpalanej instalacji artystycznej na Placu Zbawiciela w Warszawie oraz innych tęczowych nawiązań i interakcji, które rozpalały emocje, wywoływały dyskusje, a nawet powodowały akty przemocy. Ponadto do końca grudnia potrwa największe wydarzenie kulturalne w Europie Środkowo-Wschodniej poświęcone Afryce, 15. edycja festiwalu filmowego AfryKamera. Jego celem jest prezentacja bogatej oferty kina afrykańskiego. Wbrew stereotypom Afryka nie jest filmową pustynią, wręcz przeciwnie, wnosi wybitny wkład w światową kinematografię. Łącznie od 21 grudnia, od momentu jego rozpoczęcia na platformie mojeekino.pl do wyboru jest aż 48 filmów.
Mamy również propozycje dla tych, którzy lubią książki. W dzisiejszym programie specjalny świąteczny przegląd nowości wydawniczych.
Sofolbik, Stacja Miłości. Jest to książka oparta na faktach. Jej bohaterką jest autorka. Autorka z pochodzenia jest Angielką i pracuje w takich czasopismach jak Elle i Glamour. Postanawia napisać powieść o zdarzeniu, które miało miejsce w jej życiu. 28-letnia Maja codziennie do pracy dojeżdża pociągiem. Pewnego dnia jej współpasażerem jest bardzo atrakcyjny mężczyzna. Zakochuje się w nim platonicznie i codziennie go obserwuje i codziennie wyobraża sobie szczęśliwe życie z nim przy boku. Mężczyzna jednak nie zwraca na nią uwagę, codziennie czyta gazetę. W końcu główna bohaterka postanawia wziąć sprawy w swoje ręce. Wręcza mu bilecik z zaproszeniem na drinka, a potem już tylko czeka na odpowiedź. Książka obyczajowa, z elementami humorystycznymi, z wielką miłością w tle, nie tylko dla kobiet i nie tylko na długie zimowe wieczory.
Grudzień jest to czas, kiedy tym chętniej nasi czytelnicy pytają i wypożyczają książki dotyczące świąt Bożego Narodzenia. Dlatego wszystkim polecam książkę Davida Bedforda Gdzie jest Mikołaj? Jest to krótka i ciepła opowieść o przedświątecznych przygotowaniach w wigilijny wieczór, o oczekiwaniu na świętego Mikołaja, o tym zniecierpliwieniu, które towarzyszy najmłodszym dzieciom podczas tego wieczoru. Tekstu jest tutaj mało, dlatego nadają się przede wszystkim do czytania dla kilkulatków, dla przedszkolaków. Natomiast książka wzbogacona jest w przepiękne ilustracje, dlatego dziecko na pewno będzie chciało obejrzeć wszystkie strony. W ten przedświąteczny czas serdecznie polecam książkę Gdzie jest Mikołaj?
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Państwu przede wszystkim zdrowia, którego szczególnie w obecnych czasach potrzebujemy, oraz spokoju i wytchnienia. A nowy rok niech przyniesie powrót do normalności, możliwości udziału w kulturalnym życiu miasta i nie tylko. Niech 2021 spełni wszystkie marzenia, niech obdaruje każdego pomyślnością i szczęściem.